Tak sobie pomyślałam, o ty draniu.
Że ten, zmrożony jakbym mamuta wykopał.
Cierka pobudzająca. A jakie wy macie swoje ulubione lody?
Where are you? Where are you?
E, moi drodzy, dzień dobry. Już bardzo długo nie nagrywałam, mimo że aura do tego nie zachęca, to my się skusiliśmy na lody z polskiego sklepu. Ja z Grzesiem, Radosław, co prawda... Ja z Grzesiem, aż się zastanowiłam, co ja mówię? Ja z Grzesiem, a Radosław co prawda nie po polsku, bo z Monte. A Monte to polski smakołyk, czy nie?
Nie wiem, ale powiem ci, że ten, zmrożony jakbym e, tego mamuta wykopał.
Chyba. Ale nie widać, żeby był rozmrożony, nie? I zmożony, a... No, jak one z Polski przywędrowały, także zobaczymy, jak Grzesiek smakuje. Nie pamiętam już, kiedy rożka jadłam ostatnio. W Polsce moje ulubione rożki to były takie z korala. To były orzechowe, śmietankowe, śmietankowe z, orzecho, z orzeszkami na wierzchu, nie? Eee, a tutaj, zobaczcie, no Grzesiek jakiś wiedzie zaraz. Mam nadzieję, że smaczny. Eee, I jakie jeszcze były nasze ulubione lody?
Milordy.
O, milordy to twoje i mojego taty. A ja nie, ja milordów nie lubiłam.
Mm.
Radosław dobrze mówi, tartufo jeszcze było, a jakie wy macie swoje ulubione lody? Zrobiłam sobie nowe paznokcie, moi drodzy, i tutaj mamy znowu lakier, uwielbiam te lakiery z Madame Glam. I tutaj mamy kolor, ja tutaj mam dwadzieścia dziewięć napisane, ale to jest Persian Sea. I tylko po prostu takie kwiatuszki, a zielony to jakiś tam inny mam z Nailaka chyba, także takie sobie tylko wzięłam. Bazę sobie wzięłam tutaj proszę z Nailaka, moi drodzy, czyli to jest taki żel w butelce. Pierwszy raz w ogóle go próbuję, ale chciałabym sobie troszeczkę e, wzmocnić paznokcie, może nie zapuścić, ale wzmocnić. Chciałam w ogóle zobaczyć, jak to działa, bo mam troszeczkę dziewczyn, które mają paznokcie takie dosyć słabe, także wiecie, coś takiego jest potrzebne. I to, jak widzicie, jest taka najzwyklejsza, czysta baza, troszeczkę ma takiego różu, bardzo, bardzo oczywiście e, prześwitującego. E, idealny właśnie do French, a ja właśnie miałam chęć na coś takiego. Myślałam na początku French, ale na maksa sobie spiłowałam paznokcie i chciałam zobaczyć właśnie, jak moje paznokcie będą odrastały, w jakim stanie. Także takie coś fajne, co? Takie wakacyjne, może dla niektórych będzie trochę infantylne, a dla mnie w sam raz. Niby minimalistyczne, ale przez te kwiatki nie do końca, ale że tylko na e, prześwitującej bazie, no to takie w sumie minimalistyczne. <laughs> Tak sobie to wymyśliłam. Oczywiście ta dłoń troszeczkę gorzej zawsze idzie, ale też jest ok. Ładnie opracowana, także fajnie, podoba mi się. Podoba mi się. Moi drodzy, pokazywałam Wam te lody, jak robiłam, także zobaczcie, tak się poodbijały mi się, gdzie nigdzie tutaj, <laughs> jak widać, są jeszcze takie ślady po bokach, znaczy taka, taki ekstra lód po bokach, no i z tyłu. One absolutnie się nie dopełniły do tej tutaj foremki, bo ona jest jakaś taka trochę nierówna, także tył jest nie do końca zrobiony, no ale no są takie urocze, także robię sobie już kawę mrożoną. Mniam!
Come pick me up, drag me from the shadows, babe. Give me your love, you'll be my escape. Come turn me on, key inside the engine, babe. Lead the way, it's okay.
One seat call.
Miałam dzisiaj taki fajny busy dzień. Byłam u dwóch dziewczyn. U jednej z paznokciami, u drugiej byłam z Thermomixem. Jeszcze mnie dzisiaj jeden Thermomix czeka. Już słychać, że nie mam głosu, także nie wiem, jak ja to podniosę, ale nie o to chodzi, co ja robiłam. Wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, że znowu, e, może nie, że przez Radka, ale dzięki Radkowi znowu byłam gdzieś, gdzie nigdy nie jeżdżę. To są dla mnie takie małe kroczki. Ja wiem, że dla niektórych to się może wydawać dziwne, że masz prawo jazdy, a nie jeździsz wszędzie. No nie, nie, nie zawsze i nie wszędzie. Taki, taka jest właśnie e, prawda. E, w moim wypadku niestety. Um, ale wczoraj coś tam mówię do Radka, Radek wczoraj szybko bardzo wrócił z pracy i mówię do niego, to fajnie, że jesteś, to może mnie zawieziesz. Na co on, a może ty sobie sam pojedziesz, bo masz prawo jazdy. I wiecie co, troszkę się na niego zezłościłam. To znaczy tak sobie pomyślałam, o ty draniu, <laughs> wiecie, o co chodzi. A dzisiaj rano wstaję i mówię, no nie, no ma rację, no przecież bez sensu zupełnie, po to mam auto, po to płacimy ubezpieczenie, po to robiłam to prawo jazdy, żeby jeździć. Także wsiadłam, chciał mnie zawieźć, powiedziałam absolutnie nie. Wsiadłam i byłam taka zadowolona, tak się cieszę, eee, super. Bardzo się cieszę. To to jest też takie dla mnie troszeczkę przygotowanie. Jeszcze nie dalej cały czas nie jeździłam na autostradzie. Też wiem, że dla niektórych z Was jest to dziwne, ale jeszcze dalej nie jeździłam na autostradzie do tej pory. No i mamy zamiar z Radkiem wyjechać, ale, ale jeszcze nie teraz. Mówi jutro z rano, ale ja jutro idę do pracy na popołudnie, także nie chciałabym. Chcę to zrobić swój dzień wolny. Wiecie, o co chodzi, że nie muszę się niczym <laughs> stresować i tak dalej, i tak dalej. No a to głównie chodzi o to, że jak będę jeździła do Polski sama, latała sama, żebym sobie po prostu mogła wynajmować auto, wiecie. Mi się w Polsce cały czas, mimo że nie mieszkam już tyle w Polsce i mimo że prawo jazdy robiłam w Polsce te dwanaście lat temu, a nie mieszkam tam przez te dwanaście lat, w ogóle nie, no nie, mieszkałam wtedy chyba rok czasu, jak robiłam to prawo jazdy, to mi się cały czas lepiej jeździ w Polsce. Jednak to takie, wiecie, obycie tam się uczyłam, tam swoje pierwsze kroki za kółkiem stawiałam i to mi jest jakoś takie bardziej znajome, także chodzi po prostu o to, żebym następnym razem sobie musiała, mogła auto wynająć, żeby nikogo nie musiała angażować. Aczkolwiek z drugiej strony dla mnie samej trochę szkoda auto wynajmować. Moja mama ma auto, wiecie, o co chodzi, z lotniska do domu tak naprawdę mam pociąg, także, no ale czasami trzeba, tak więc y, zobaczymy. Ale najważniejsze, że te małe kroczki y, robione, także super. Może sobie dzisiaj nawet, widzę, Radek kupił mi winko, to jest ogólnie moje ulubione czerwone wino, bardzo długo już nie piłam. E, także może sobie nawet dzisiaj wypiję lampeczkę, żeby y, celebrować, że tak powiem, mój mały sukces. A ja właśnie będąc u drugiej dziewczyny dostałam es em es a od Radka, y, obiad w piekarniku, love you, <laughs> see you later. Także mam wspaniałego męża. Wspaniałego męża mam i wszystkim takich mężów życzę. Znaczy swoich własnych, od mojego to wiecie. A, e, także tak, dobra, nie gadam więcej, bo jak mówię, jeszcze dzisiaj wieczorem mam prezentację, a jak słuchać już jest ze mną ciężko. Także co, zobaczymy się później, ja się biorę za montowanie vloga. Nasze truskawki, moi drodzy, wcale nie pierwsze, już nie wiem, Które troszkę były, znaczy troszkę, ile to było, z pięć może tutaj troszkę więcej, ale jak na taką u nas pogodę, czyli wieczne deszcze i osiem stopni w nocy, myślę, że wcale nie jest źle. Obiad mój Radosław ogólnie je bardzo niskowęglowodanową dietę, można by powiedzieć, że w ciągu tygodnia jest to keto, a na weekendy jak nagrywa swój film, no to jest jedyny dzień, że sobie pozwala na inne rzeczy, no i powiem Wam, że bardzo ładnie chudnie. No i skoro Radosław je, czekajcie, zostawię to blisko. I skoro Radosław je takie rzeczy, no to ja dosyć często jem też niskowęglowodanowo. Ja nie powiem, że ja nie jem węglowodanów, bo taki owszem jem. Cały czas mi się w pracy zdarza zjeść tosta. Yy, tak więc taki obiad mi zrobił. Zobaczcie, brukselka ugotowana i do tego są żeberka pieczone. Raczej nie zjem ich wszystkich, bo to jest, widzę, potężna porcja. Aczkolwiek wiecie, tu jest dużo kości. Zobaczymy, ile zjem. Ale y, uwielbiam takie obiady ostatnio. Nie pamiętam, kiedy w domu gotowaliśmy ziemniaki, bo tak jak mówię, y, bo tak jak mówię, na przykład w restauracji tak i owszem y, próbuję tam z Radkiem razem, jak Radek je, y, ale żebyśmy w domu gotowali ziemniaki, albo żebym chleb upiekła. Tego chleba troszkę mi żal, y, bo ja uwielbiam zapach chleba w domu i uwielbiam robić chleb y, termomiksowy, jest prze, przepyszny. Aczkolwiek Radek ostatnio zrobił chleb termomiksowy keto i ja mam przepis na kolejny chlebek i też będę robiła w termusiu i zobaczymy, jak to właśnie będzie wyglądało, bo czasami, wiecie, czasami brakuje mi takich rzeczy jak kanapki. Dzisiaj na przykład, y, ja już wiem, tutaj zaraz się posmieję, Ola znowu dieta. Nie, ja nie jestem absolutnie na żadnej diecie. Po prostu, jeżeli nie mamy tych rzeczy w domu, to ja ich nie kupuję. Wiecie co chodzi, nie chcę też Radka kusić, a skoro on sobie tak postawi, postanowił, no to dlaczego nie? Tak jak mówię, ja sobie chleb zjem czasem w pracy albo gdzieś tam, w ogóle nie stosuję żadnej diety. Ale właśnie chciałabym wypróbować dla niego jakiś fajny keto chlebek, żeby mógł sobie zjeść jakąś taką fajną keto kanapkę. W ogóle patrzę, że tutaj mam syf w kuchni, aczkolwiek wczoraj sprzątałam, to jest ciekawe. A jeszcze Wam coś chciałam pokazać. Um, może nie będę szła pod tą stronę, pójdę w tą stronę. Oj, widzę, że to jest jedno i to samo. Ja mam taką wcierkę tutaj z Only Bio, wcierka pobudzająca. I teraz będąc w polskim sklepie kupiłam sobie... W ogóle włosy mam do zafarbowania. Kupiłam sobie właśnie też Only Bio, ale to też widzę, że to, że to jest pobuja, pobudzająca, czyli to jest jedno i to samo. Yy, ale też z Only Bio i zobaczcie, taka wersja tymbarkowa, no po prostu prześwietne to jest. Jeśli chodzi o to, no to tak dopiero ostatnio zaczęłam na maksa y, używać, a z tego względu, że właśnie kupiłam nową i zobaczyłam, że to jest jedno i to samo. Także używam fajnie, włosy pachną potem, bo używam sobie co wieczór. Ym, Pobudza zdrowy wzrost włosów, nie mogę Wam powiedzieć, bo na pewno jeszcze nie widzę efektów, bo tak jak mówię, dopiero je zaczęłam ostatnio używać, ale mam nadzieję, że zadziała. Ogólnie właśnie chciałabym zadbać o swoje włosy z tego względu, że Po wakacjach, po tej słonej wodzie, Boże, one wyglądają jak siedem nieszczęść. Jak wyprostuję, to wyglądają ładnie, ale właśnie w ten sposób nie. I dzisiaj z Basią rozmawiałam, że czego nie... Uwielbiam, ogólnie uwielbiam swoje włosy, uwielbiam siebie, wiecie o co chodzi, absolutnie narzekam, ale co bym wolała, żeby było lepsze w moich włosach, to to, że jak na przykład kupuję sobie jakiś szampon, to żeby była jakaś taka od razu widoczna różnica. Mam chyba tylko dwa szampony, które kosztują krocie, po których właśnie ta różnica jest, ale jak wrócę z wakacji, już wróciłam prawie, że miesiąc, już te, miesiąc temu wróciłam, prawie miesiąc temu, to yy, no ciężko jest je doprowadzić do jakiegoś stanu. I wiem, że jak znowu w listopadzie pojedziemy do Zanzi, to znowu będzie to samo. I właśnie chciałabym te włosy jakoś tak mocno o nie zadbać, żeby te przygody w wodach słonych <laughs> im tak bardzo nie szkodziło, nie szkodziły. Także macie, jeśli macie jakieś triki yy, lub swoje sprawdzone sposoby, lub jeśli stosujecie jakąś technikę yy, i która się u Was sprawdza, to bardzo was, Was proszę o informację. Yy, za namową mojej Ilonki właśnie zaczęłam obserwować jedną dziewczynę, teraz już nie wiem jak się nazywa, ale jakoś nie czuję tego vibe'u z nią, wiecie? Um, nie wiem, nawet od niej kupiłam audio, nawet kupiłam od niej e, e-booka odnośnie pielęgnacji włosów, ale jakoś zaczęłam czytać i nie przestałam. Aczkolwiek u Ilony widzę wielkie, wielkie, no przepiękne ma włosy teraz, także widzę, że u niej działa i mówi, że to właśnie od wtedy, jak zaczęła stosować pielęgnację tej oto dziewczyny, dlatego się też skusiłam na <clears throat> takiego e-booka do swojej porobatości włosów, ale no nie, nie mam, nie czuję tego vibe'u z tą dziewczyną, także nie wiem, kiszka. Także zostawcie jakieś namiary albo jakieś wskazówki, albo jakieś magiczne kosmetysie do włosów. Dobra, idę jeść, bo wyciągnęłam z piekarnika i mi stygnie. O, mój radio dzwoni. Pewnie pyta się, czy mi smakuje jedzenie. Do potem buziaczki, pa pa!